KitKat, super, niezły początek. A u mnie jeszcze lepiej.
Yeah.
Przykro mi to mówić, ale to ja dostałam coś naprawdę super. Tu jest ze sto KitKatów. Wow, Wendy się naprawdę poszczęściło. Ojej, nigdy wcześniej czegoś takiego nie widziałam. Dobra, jestem gotowa, żeby zacząć. Myślę, że z tak malutką porcją szybko sobie poradzę. Rzuciłaś we mnie opakowaniem. Wybacz, Suzy, nie zwracam na nic uwagi, kiedy trzymam w ręku czekoladę. To jest takie pyszne. Mogłabyś zachowywać się trochę bardziej kulturalnie. Przez ciebie wszyscy jesteśmy w czekoladzie. Przepraszam, to wyszło przez przypadek. Teraz pokażę ci, co to są dobre maniery. Zacznę od serwetki i rozpakuję batony. Teraz będę potrzebowała widelca i noża. No to zaczynamy. Kurczę, te czekoladki są bardzo twarde, to nie jest takie łatwe do pokrojenia. Dobra, mam tego dość, zjem rękami. Są boskie. To najlepszy smak na świecie. Rozpływam się jak ta czekolada. Sama bym jeszcze trochę zjadła. Monika miała rację, kiedy chodzi o czekoladę, nie ma szans myśleć o manierach. Smakuje niesamowicie. Mogłabym to jeść non-stop. I po wszystkim. Szkoda, że zawsze tak szybko się kończy. Teraz ty, Wendy. Chętnie, zwłaszcza, że mam świetny pomysł. Ciekawe, dokąd ona biegnie? Po drabinę. Dzięki niej dostanę się na sam szczyt. O, tutaj. Wspaniale. A teraz zaczynajmy. Delikatna czekolada na wierzchu i chrupiący wafelek w środku. Jak tego można nie lubić? Czas przyspieszyć. Nie przerywając, przechodzę do drugiego batonika. Przestań rzucać w nas papierkami. Ten deszcz opakowań uda nam w kość. Trzeba z tym skończyć. Częstuj się, Suzy. Marzyłam o dokładce. Tylko nie to! Zniszczyłyście moją czekoladową wieżę. Schodzę. Uważajcie. A gdzie są moje batoniki? Batoniki? Jakie batoniki? My nic nie widziałyśmy. Ech, tylko jedno udko z kurczaka. Smutne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Niezły połów. A co to jest? Wygląda pysznie. Sorry, Andy, ale to nie dla ciebie. Wszystkie te udka należą tylko do mnie. Z chęcią bym się zamieniła ze mną porcjami, ale muszę się zadowolić tym, co mam. Pachnie niesamowicie. Mmm, jakie soczyste, wspaniałe. To wszystko. Została tylko kość. A teraz moja kolej. Na szczęście czeka na mnie większa porcja. Pokażę ci, jak obchodzić się z jedzeniem. Będę się cieszyć każdym kęsem, każdą chwilą. Ech, ten kurczak doprowadza mnie do szału. Wydaje mi się, że Andy zaczyna stopniowo zapominać o manierach.
To wygląda okropnie. Po prostu nie umiesz cieszyć się chwilą, Emma. I jesteś zazdrosna. Nie sądzę. Spójrz na moją porcję, jest o wiele większa niż twoja. Najwyższy czas, żebym się do niej dobrała. Tak dużo chrupiących udek, super! Ledwo mieszczą się w moich rękach. Wow, co za apetyt! Ostrożnie, Emma! Rzuciłaś mi kością prosto w twarz. Będę musiał się na tobie odegrać. Odczepcie się! To są moje udka i nie ma mowy, żebym się nimi podzieliła. Znowu się zaczyna. Mam jej dosyć.
Oh my God!
Czas z tym skończyć. Daj spokój, Andy, już zjadłam. Możesz odpuścić. Chociaż może na dnie jeszcze coś zostało. O tak! Miałam rację. Emma, jesteś nienasycona. Andy, wiem co robić. To świetny pomysł, podoba mi się. Trzymaj, Emma. Nic nie widzę. Zadziałało. Ekstra. Czy ktoś może mi pomóc? Tak mi się kręci w głowie. Chyba sobie jeszcze poleżę. Hurra, to chipsy! Ale dlaczego wszystkie mamy takie same porcje? To dziwne. Też się nad tym zastanawiam. Chyba zaszła jakaś pomyłka. Dobra, nieważne. I tak ja zaczynam. Zobaczymy, co mam w środku. Hej, tu chyba nic nie ma. To niesprawiedliwe. Tylko jeden chips? Nie do wiary, protestuję. W dodatku jest taki mały. Wygląda na to, że to cała twoja porcja na dzisiaj. Bardzo zabawne. Mam nadzieję, że jest naprawdę dobry i że poprawi mi humor. Tak, smakuje świetnie. Chcę się delektować każdym kęsem. To było wspaniałe. Nie smuć się, Suzy. Zjesz więcej innym razem. A teraz moja kolej. Jestem pewna, że w mojej puszce jest spora porcja. Jaka szkoda, pomyliłaś się. Nie mogłam się mylić. Tu w ogóle nie ma dna. Widzę, moje chipsy są na stole. Super. Ojej, zaraz kichnę. Uff, na szczęście wszystko jest okej, przeszło. Wreszcie mogę jeść. Ojej, wygląda na to, że jednak nie przeszło. I nie masz już chipsów. Gratulacje. Monika, nie smuć się. Wendy, twoja porcja powinna być największa. Tak, ale nie liczcie na to, że was poczęstuję. Te chipsy są tylko dla mnie. Zobaczmy, ile ich jest. Wow, jaka ogromna wieża! Ojej, ona się nie kończy! To niewiarygodne! Nie rozumiem, jak to wszystko zmieściło się w puszce. Nieważne, najważniejsze, żeby zmieściło się w moim brzuchu.
To była prościzna. Szybko sobie poradziłam.
Oh no!
Chciwuska, mogłaś się podzielić. Nie denerwuj się, zaraz damy jej nauczkę. Monika, to świetny plan. Poprawiłaś mi humor. Wendy, poczęstuj się kolą. Dzięki bardzo. A ja myślałam, że jesteście na mnie złe. Co się dzieje? Tylko nie to. Jestem cała mokra. <laughs> Zadziałało. Wiedziałam, że coś knujecie. Oj, daj spokój, wyszło śmiesznie. Jedna malutka buteleczka z galaretką. Porażka. A u mnie wręcz przeciwnie. Podoba mi się. A dlaczego ja nic nie mam? Pusto? Zero! Gdzie się podziało moje jedzenie? Umrę z głodu. Podczas gdy się dąsasz, Andy, ja zacznę. Hmm, ciekawe co jest w środku. Wow, jaka piękna galaretka. Wygląda atrakcyjnie. Smakuje również wyśmienicie. Nie tak łatwo ją wycisnąć, ale dam radę. Zazdroszczę ci. Ups, chyba buteleczka utknęła w twoich ustach. To nie jest śmieszne. Ja tylko żartowałem, a ty od razu się dąsasz. Andy, nie ma potrzeby wyładowywać swojej złości na mnie. Rozumiem, też chciałbyś dostać galaretkę, ale szczęście dziś się do mnie uśmiechnęło. Ech, to jest wspaniałe. Emma, mam pomysł. Wchodzisz w to? Patrz. Co ty robisz? Puszczaj! Galaretka leje się dookoła. No i proszę, jestem cała brudna. Aj, co to jest? Może powinieneś za to pociągnąć? Tak, zrozumiałem. To coś dla mnie. Gdzie to jest? Czekam. Zaczęło się. Zgadłem. Galaretka leje mi się prosto do ust. Wow, to wygląda super. Gratulacje. Starczy, starczy. Najadłem się. Mam już dość. Zatrzymajcie to. Stop. Nie chcę. Niech ktoś mi pomoże. Galaretka nie odpuszcza. Wygląda na to, że będę musiał się poddać i poczekać. Aż strach wypowiadać życzenie na głos, bo się spełniają. Nie chcę więcej galaretki. A według mnie wyszło fajnie i pysznie. Nic nie widzę. Mmm, to jest naprawdę dobre. Masz rację, wszystko wyszło super. Jakie apetyczne torciki. Pierwsza nacisnę przycisk. Super, truskawki. Co może być lepszego? Takie dojrzałe, soczyste i z pewnością słodkie. Dziewczyny, patrzcie i zazdrośćcie. A ja będę je jadła.
Super. Truskawek nigdy za wiele. Muszę więc w całości udekorować tort tymi pięknymi owocami. Ostrożniej, po co tak śmiecisz? Dokładnie, zasypałaś nas szypułkami. Utkwiły mi we włosach. Dajcie spokój, przestańcie marudzić. Przecież nie zrobiłam tego specjalnie. Lepiej życzcie mi smacznego. Ten kawałek tortu zaraz wyląduje w moim żołądku. Skoro Kate już je, to ja też mogę. Ciekawe, jakie pyszności na mnie czekają. Powiedziałam pyszności. Dlaczego dostałam ohydne ryby? Fu, jak one śmierdzą. Tak, jest ich zbyt wiele. Nie mogę tego znieść. Wiedziałam, że przyda mi się maska przeciwgazowa. Nam też by się przydała. Niedobrze mi. Suzy, co tak długo? Jedz szybciej. Bardzo bym chciała, ale jest tylko jeden problem. Nie mogę jeść w masce przeciwgazowej. Więc ją zdejmij. Najważniejsze, żebyś zjadła to paskudztwo. Fu, to straszne. Smakuje jeszcze gorzej niż pachnie. Nie czuję się najlepiej. Wow, okazuje się, że ryba może załatwić człowieka. Nie, nie może. Żyję. Musiałam tylko troszkę odpocząć. Trzymaj, teraz twoja kolej. Niech to będzie coś smacznego. Proszę. Hurra! To żelki! To się nazywa szczęście. Wszyscy uwielbiają żelkowe robaczki, zarówno dorośli, jak i dzieci. Na pewno będzie ich dużo. Chcę je wszystkie zjeść jak najszybciej. Zobaczcie, jakie są apetyczne. O, trafiają się też ogromne sztuki. Takiego nie położę na torcie. Nawet go też nie dam rady ugryźć. Sprawdźmy to. Jest zdecydowanie za duży. Co robić? Może jakoś go podzielę? Suzy, chyba potrzebuję twojej pomocy. Trzymaj go za jeden koniec, a ja będę ciągnęła za drugi. Powinnyśmy sobie z tym poradzić. O nie! Żyjesz? Żyję, żyję. I mój robaczek też. Chyba troszkę zwariowała. No to myślę, że tort jest mój.
Jaka piękna lalka! W cudownej sukience! Na pewno jest też bardzo smaczna. Czym ją udekoruję? Hurra! Lodami! W dodatku moimi ulubionymi. Baskin Robbins. Co może być lepszego niż lody? Zwłaszcza w tak gorący wiosenny dzień. Mam fajny pomysł. Wiem, jak równo rozprowadzić lody po całej sukience. Potrzebuję specjalnej foremki i suszarki do włosów. Moja lalka będzie bardzo zadowolona z tego stroju. Na pewno będzie jej zimno i chyba trochę klejąco. Nieprawda, sukienka jest cieplejsza po użyciu suszarki do włosów. Zrobię też dodatkową dekorację. Dodam kolorową posypkę. Będzie ładniej, smaczniej i po prostu fajniej. No to co, jesteście gotowe, żeby to zobaczyć? No i kto ma najsmaczniejszy tort? Właśnie ja! Już nie mogę wytrzymać, teraz ja! Dziwne. Co ja tu mam? Nigdy wcześniej czegoś takiego nie widziałam. Mam nadzieję, że w środku jest coś smacznego. Spróbuję. Fu! To najkwaśniejsze cukierki, jakie kiedykolwiek jadłam. Są obrzydliwe. Nie, nie będę ozdabiać nimi sukienki. Co to znaczy, że nie będziesz? Zasady są jednakowe dla wszystkich, więc dekoruj. Te cukierki sprawią, że moja księżniczka stanie się najbardziej skwaszoną dziewczyną na świecie, a ja tego nie chcę. Mam nadzieję, że smak ciasta zrównoważy całą kwaskowatość. No próbuj szybciej! I jak? Dobre? Nie, to jest okropne! Czuję się, jakbym jadła ciasto z cytryn. A ja nie lubię cytryn. Mm, to była niezła zabawa, dziewczyny. No to skoro Suzy miała pecha, to znaczy, że mi się poszczęści. Musztarda? To straszne. Przecież chciałam coś smacznego. Bleh. <laughs> Wygląda na to, że komuś zaraz będzie gorąco. Tak bardzo bałam się, że dostanę coś ostrego. I tak się właśnie stało. To niesprawiedliwe. Zasługuję na coś lepszego.
A teraz musisz zjeść to, co dostałaś. Jesteście takie wredne. Zadowolone? Oj, chyba zaczynam płonąć od środka. Macie coś zimnego? Pomóżcie mi, błagam. Oczywiście, że mam. Nie na darmo przyniosłam kostki lodu. Mogę być twoją wybawicielką. O, dzięki, jest o wiele lepiej. Jednak nie do końca. Znowu mi gorąco. A. Suzy, uratuj ją, inaczej wszyscy tu spłoniemy. Spokojnie, wiem co robić.
Good gravy.
Tym razem mamy bardzo nietypowe torty. To na pewno wyglądają jak planety. Czym je udekorujemy? Ekstra! Uwielbiam jabłka. Zwłaszcza te zielone. Przypominają mi o lecie, które za chwilę zresztą nastąpi. Dlatego muszę zazielenić moją ziemię. Ale jak to zrobić? Wiem, mam pomysł. Co zamierzasz zrobić? Jak to co? Do tego modelu kuli ziemskiej dodam kilka kontynentów. Będzie nie tylko smacznie i pięknie, ale też edukacyjnie. Wiecie, gdzie leży Europa i Azja? A Antarktyda? Wszyscy o tym wiedzą, jedz już! Zgadzam się, czas na jedzenie.
Every day.
Wow, jaka pyszna kula. Nie sądzę, żeby prawdziwa Ziemia była tak smaczna jak ta planeta.
Jeepers creepers.
To wygląda okropnie, Kate. Jak możesz tak nieapetycznie jeść? Dobra, teraz moja kolej na losowanie. Marchewka? To dziwna dekoracja dla ciasta. Chociaż skoro tort jest okrągły, to zamienię go w głowę bałwana. No dobra, spróbuję. Dzięki temu jedzenie go będzie o wiele przyjemniejsze. Czegoś tu brakuje. Wiem! No i gotowe, patrzcie! Nazwę go Piotruś. Będzie żył w moim żołądku, bo jest nie tylko piękny, ale i na pewno pyszny. Skoro wszyscy mają już smakołyki, to teraz moja kolej.
O, to Oreo! Super! Nie będę jadła zwykłego tortu, ale tortu dekorowany moimi ulubionymi ciastkami. To jest najlepszy dzień w moim życiu. Ale to jest pyszne. Nie spodziewałam się, że Oreo wyglądają tak fajnie, gdy są ułożone na białym torcie. To jak prawdziwa piłka nożna. Pogramy? Według mnie to nie przypomina piłki. Dokładnie. Lepiej jedz zamiast się wygłupiać. Po prostu nic nie rozumiecie. Pokażę wam, czym jest słodka piłka nożna. Ojej! <laughs> Tak, bardzo słodka.